Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Komunikat bardzo ważny. Bóg wykłada karty na stół tych obłudników, bluźnierców i bałwochwalców kultu maryjnego. Więc tak, jest za 5 11 wieczorem. Dzisiaj jest poniedziałek, 24 maja 2021 roku. Jak czytamy, 14 minut temu przyszedł mi pewien komentarz odnośnie właśnie tego kanału Alberta. Protestantyzm to ignorancja. Więc komentator pod nickiem SP pisze tak. Roman Adamczyk. Witam serdecznie, panie Romku, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Ja witam tak samo. Co tu pisze? Ja również w dniu dzisiejszym zakończyłem swój udział w komentarzach na kanale Alberta. Barbara Homoncik, Marek Górny, Artur Bartek Z, Artur to pewno Artur Kądzioła, Bartek Z, Beata Bonin piszą do siebie <laughs> nawzajem e-maile. Komunikują się i ustalają, jak atakować i pogardzać innymi ludźmi, którzy nie są z KRK. Oczywiście na czele z Albertem. No i wyszło kolejne szydło z worka. Ja już w którymś nagraniu, parę nagrań wcześniej mówiłem o tym też i w moim nagraniu, że właśnie miałem takie przeczucie, znaczy nie może przeczucie, po prostu obserwację. Zaobserwowałem właśnie po tym, jak oni w pewien sposób piszą komentarze i odpowiadają, to po prostu tak mi coś właśnie śmierdziało. I mówiłem właśnie, że oni gdzieś muszą się chyba gdzieś e-mailem porozumiewać. Moi słuchacze będą to pamiętać, że mówiłem na ich temat, że oni się gdzieś muszą komunikować albo telefonicznie, albo e-mailem się komunikują. Bo ja po prostu to <laughs> no, mam swoje lata i pewne rzeczy potrafię dostrzec. No i proszę bardzo, minęło może, będzie kilka dni, może tydzień czasu, jak o tym mówiłem, nie więcej. I proszę bardzo, <laughs> Bozia mi podsyła takiego komentatora, który po prostu mówi, jak rzeczy się naprawdę mają. Wstyd, Barbara Homoncik i ci wszyscy, którzy tu jesteście wymienieni. Po prostu wstyd i hańba, naprawdę. Jesteście naprawdę nędznymi ludźmi, naprawdę nie wiem, jak was określić. No to, co ta osoba napisała, co zresztą potwierdziła to, co już ja kiedyś właśnie zauważyłem, tylko nie miałem, jak to się mówi, dowodów na to. Proszę bardzo.
Jak się nie wstydzicie? Zobaczcie, jak wy postępujecie. A w komentarzach się wymieniacie, że kurde, tyle co skończyłem się modlić. Witacie się, jeden drugiego żegna, że no ja uciekam, bo muszę teraz iść się pomodlić, muszę tutaj tego modlitwę odmówić. Zobaczcie waszą obłudę, zobaczcie, jak Bóg waszą obłudę pokazuje w świetle dnia, w świetle światła tego ekranu, na którym tym ekranie chcieliście zgrywać wielkich, kurde, maryjnych dzieci niewiasty, tak? Potomstwo wybrane przez niewiastę. Zobaczcie, jakie jest wasze postępowanie. No, wy jesteście potomstwem diabła, potomstwem diabła jesteście, naprawdę.